Teraz dużo dobroci dla dziewczyn, dorwałam chłopaków, chyba najprzystojniejszych tutaj wybrałam ze wszystkich całej konferencji, panelu. Cześć!
Cześć, witam serdecznie, Bossman z tej strony.
Cześć, witamy cię.
Możecie się przedstawić?
Zwierzak.
Bossman.
Byczek oficjal.
Ty wiem, że widziałam cię na panelu. Będziesz walczyć na najbliższej gali Prime MMA.
Będę walczył w niedzielę teraz, 22 czerwiec, na szorcie.
Cześć.
I będę walczył.
O to, żeby się dostać na galę.
Tak.
Mhm.
Tak, znaczy chodzi ci teraz o tą konferencję, czy tamtą? Tamtą będę.
O tą, o tą.
O tą tak, byłem na konferencji teraz, więc będą teraz wybierać, czy będę walczył, czy nie będę walczył.
A ja tak nieśmielona jestem, że aż po prostu robię błędy, ale wybaczcie proszę, myślę, że to każdy by takie błędy popełniał. Ty znowu co tutaj robisz na konferencji?
Miałem walczyć na turnieju, ale nie odpowiadał mi kontrakt, zbytnio nie chcę udzielać więcej informacji na ten temat. Bo myślę, że to jest poufna informacja pomiędzy mną i federacją. Po prostu czekam na lepsze propozycje. Zapraszam do tańca 2 na 1, mogę wychodzić.
O, myślę, że tu nie jedna dziewczyna chętnie by zatańczyła, ale jeżeli chodzi o walki taneczne, ja w ogóle mam apel do włodarzy. Proszę się naprawić tutaj takie osobnicy, tacy osobnicy bardzo są potrzebni moim zdaniem na galach każdej. W obrazku na pewno będzie to ładnie wyglądać, a jeżeli chodzi o dźwięk, to myślę, że on sam się ułoży. Ty co znowu robisz tutaj na konferencji?
No ja też przyjechałem tutaj, też była myśl, żeby właśnie zawalczyć, ale tam jakoś nie mogliśmy się dogadać, jeśli chodzi o kontrakt. Ale też właśnie tak jak z kolegą tutaj mówimy, jesteśmy chętni walkę 2 na 2 albo 1 na 1. My tam się nie boimy, może być nawet 4 na 2, bo my raczej lubimy wyzwania. Całe życie w treningu, całe życie w sporcie, więc kurczę, jak tylko będzie jakaś fajna, godna oferta, to jesteśmy zainteresowani, jesteśmy tak samo chętni jacyś, zapraszamy z miłą chęcią, weźmiemy i tyle, no trzeba robotę robić, nie ma co się tutaj pierdzielić. Tak jak widzicie, no jest tutaj różnoracy zawodnicy, jedni są tacy, drudzy są tacy, my raczej szukamy takich w miarę normalnych, fajnych waleczek, żeby coś tam pokazać, a nie kurde tą patologię szerzyć, jak niektórzy tutaj niestety, tak jak sami widzicie, no.
Ja myślę, że chyba szybciej się dogadam z paniami, które gdzieś tutaj pracują przy organizacji gali Prime MMA. Moim zdaniem panie będą bardzo zainteresowane. O, jest tutaj Tomasz bez rąk. Ja apeluję, panie prezesie, apeluję, żeby brakuje tutaj takich